Witam serdecznie widzów, słuchaczy. Czy Forex jest bezpieczny? Czy Forex jest bezpieczny? W rzeczywistości na wielu platformach 85% graczy na platformach Forex traci swoje pieniądze, czyli odnotowywuje straty. Ja jeszcze pamiętam, gdy byli tacy brokerzy, którzy podawali, że straty na ich platformach tak zwanych inwestycyjnych Forex traci pieniądze nawet 95%, a nawet 95%. Tak jest. To oznacza, że osoba, która zajmuje się Forexem, która, że tak powiem, wejdzie w Forex bez totalnej, makabrycznej wiedzy praktycznej, teoretycznej, doświadczenia u prawdziwych brokerów. W rzeczywistości tylko niektórzy mogą zarabiać na Forexie, prawda? I to są ludzie mega, muszą być doświadczeni. Tak? Tak jak tylko niektórzy piłkarze mogą grać w piłkę nożną, prawda, profesjonalnie i zarabiać, tak na Forexie może tylko zarabiać nieznaczna ilość ludzi. Same platformy są zmuszone do tego, aby na swoich stronach umieścić liczbę procent tak zwanych graczy, bo ja ich nie nazwę inwestorami, bo ludzie, którzy kupują coś i myślą, że zarobią jutro, to są zwykli gracze, to nie są żadni inwestorzy, tylko ludzie, którzy na 80%, na 90% stracą swoje pieniądze, które zainwestowali. Może nie wszystkie, może połowę, może 1/3, może wszystkie, może jeszcze więcej niż wszystkie, może popadną w długi, prawda? O to chodzi, że Forex jest bardzo niebezpieczny, bo na Forexie można zainwestować na przykład 1000 funtów, 1000 euro czy 1000 złotych i ma się coś takiego jak dźwignię i wtedy pozwalają nam tak jakby grać, mówię to grać, a nie inwestować, na przykład setką tysięcy, prawda? Za 1000 złotych możemy grać tak jakbyśmy mieli 100 tysięcy. Ja pamiętam, że te leverage to były nawet 200 razy więcej, ogromne to były leverage. No i wiadomo, że jak ruch wystarczy, że tam waluta spadnie o 1 grosz, no to stracimy prawie wszystko, prawda? Czy o 2 grosze, jeżeli w ogóle tego nie rozumiemy, prawda? Bo na Forexie jest bardzo dużo pułapek i właśnie przez to nawet 90 ludzi traci swoje dosłownie pieniądze. Wielu z tych ludzi to po prostu popada w długi, traci dużo pieniędzy. W takim razie, czy Forex jest bezpieczny? Zapytał Dawid. Już na wstępie napiszę, że Forex jest niebezpieczny. Każdy, kto ci proponuje Forex i namawia, że będziesz zarabiać na tym pieniądze, to tak jakby cię namawiał na jazdę rowerem pośrodku autostrady. Tak jest. Na platformach Forex przegrywa swoje pieniądze większość ludzi. Same platformy Forex, a nawet te do handlu akcjami, muszą w reklamie powiadomić, że na przykład na ich platformie 99% inwestorów traci swoje pieniądze. Od razu pojawia się pytanie, jeżeli 90%, a nawet czasem na niektórych platformach 95% tak zwanych inwestorów traci swoje pieniądze, to jak można nazwać ich inwestorami? I trzeba pamiętać o tym, że te 5 czy 10%, którzy niby coś zarabiają, prawda, czyli mają zyski, to mogą być bardzo niskie zyski lub prawie że zerowe, lub po prostu ludzie nie tracą, lekko ponad swój kapitał zyskują, lub też są to wielkie właśnie instytucje finansowe, które sobie akurat takiego czy takiego brokera używają, banki, fundusze i tak dalej, i tak dalej. A w rzeczywistości na 100 graczy na wielu platformach, z których na przykład wiadomo, że do tych platform idzie cały retail, czyli tacy zwykli ludzie, ale generalnie tam też może być taka ściema, prawda, że właśnie specjalnie ktoś gra i wie, w co inwestować, żeby były te straty takie typu nie 97%, prawda, a 90% czy 86%, żeby na przykład taka Komisja Nadzoru Finansowego, czy FCA, czyli Financial Conduct Authority, czyli tam cokolwiek innego się po prostu nie przyczepił. Tak więc zamiast 95% mamy 86%, że ludzi traci swoje pieniądze i jest to makabryczne. Same platformy Forex, a nawet te do handlu akcjami, muszą w reklamie powiadomić, że na przykład na ich platformie 99% inwestorów traci swoje pieniądze. Osobiście nazwałbym ich frajerami, ponieważ prawdziwe inwestowanie polega na lokowaniu kapitału. Zazwyczaj na lata, na przykład w złoto, nieruchomości lub prawdziwe akcje spółek. Powtarzam jeszcze raz. Osobiście nazwałbym ich frajerami, ponieważ prawdziwe inwestowanie polega na lokowaniu kapitału zazwyczaj na lata, na przykład w złoto, nieruchomości lub prawdziwe akcje spółek, lub też na przykład srebro. Tymczasem 95% inwestorów na tych wszystkich platformach traci pieniądze, więc nie są żadnymi inwestorami, a frajerami, graczami, hazardzistami, którzy są ogrywani nawet przez ich własne platformy. Tak jest, tak było wiadomo, że na niektórych jest 80%, czy 75%, czy 86%. No ale trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jeżeli 90% ludzi, czy 85% ludzi traci swoje pieniądze, jaka to jest inwestycja? No obudźmy się, wake up, tak? No obudźmy się. Jeżeli ktoś ci wmawia, że po miesiącu lub 2 miesiącach, a nawet 6 miesiącach lub po roku, a nawet po 2 latach jesteś w stanie nauczyć się inwestowania na Forex i zarabiać pieniądze, to oczywiste jest, że chce tylko na tobie zarobić. Oczywiście, takie jest moje stanowisko. Nie spotkałem jeszcze nikogo w swoim życiu, kto nie chciałby zarabiać na tych, którzy się uczą którzy uczą ludzi na Forexie, prawda? To jest główny motyw, prawda? I potem prowizję, żeby dostać za ciebie. Oczywiście są osoby, które zarabiają na graniu na Forex, ale w najlepszych szacunkach to 5%, może 10% graczy. To są ludzie z wiedzą, umiejętnościami, inteligencją i potrzebnymi informacjami. Dlaczego Forex jest niebezpieczny? Tak jak powiedziałem na początku, hazard na Forex jest jak jazda po środku jezdni. Przez pewien czas możesz jechać po środku jezdni i nie będziesz miał wypadku. Ale istnieje taka duża szansa, że będziesz mieć ten wypadek, że prędzej lub później będziesz mieć ten wypadek. Właśnie te 99,9% tak zwanych graczy na Forex jest takimi rowerzystami. Oni nigdy nie posiądą wiedzy, pieniędzy i umiejętności, która pozwoli im dorosnąć, zdać prawo jazdy, kupić sobie samochód i na trzeźwo jeździć po autostradzie. Takie są właśnie platformy Forex i inne urządzenia do inwestowania. Moim zdaniem wysyłać kogoś na Forex z dźwignią tym bardziej, to tak jak, nie wiem, no, dawać, nie wiem, nastolatkom narkotyki w niesamowitych ilościach, prawda? Ile osób traci na Forex? Zależy od platformy. Na jednej traci 80%, na drugiej 90%, a na jeszcze innych 97%. To jest prawda. Jeżeli ktoś w nią nie wierzy, to jest jego sprawa, prawda? Na przykład pomijając Forexa, ale na tym FX czy tam czymś w sprawie tych kryptowalut, co ostatnio padło, prawda, z tych Bahamów, te dziesiątki miliardów niby w kryptowalutach, no to można powiedzieć, że 100% ludzi straciło tam pieniądze, które trzymali. 100% ludzi straciło swoje wielkie majątki. Kto dorobił się na Forexie? Osobiście nie znam nikogo, kto dorobił się na Forexie. Dosłownie nikogo. Znam takich, co trochę zarobili, ale następnie więcej stracili. Osobiście potrafiłem generować 1% miesięcznie na inwestowaniu na Forex, ale uczyłem się bardzo długo i mozolnie. Moim zdaniem to była totalna strata czasu. 1% w skali roku mnie nie satysfakcjonował. Dlaczego tracę na Forex? Dlaczego stracisz na Forex? Dlaczego ludzie tracą na Forex? Forex to nic innego jak hazard. Oczywiście w świetle prawa to się nie nazywa hazard, ale ma znamiona hazardu i tyle. Jeżeli się dziwisz, że tracisz, to wejdź do kasyna i też będziesz tracić. Oczywiście raz wygrasz, a raz przegrasz, ale większość traci.
Dorobił się na Forex. Jeżeli ktoś mówił ci, że możesz zarabiać na Forex i on cię tego nauczy, to się spytaj, gdzie jest jego konto Forex i niech ci pokaże, jak to on zarabia miliony i jeżeli zarabia te miliony, to dlaczego właśnie nie siedzi w swojej willi z basenem. Zapewne ten koleś zacznie ci opowiadać, że on chce dobrze i uczy innych ludzi, bo z niego taki dobry Samarytanin i tak dalej. Decyzję pozostawiam tobie. Taka jest prawda, drodzy Państwo. Na hazardzie ludzie się nie dorabiają i tak dalej. To wszystko jest do wyciągania pieniędzy. Na Forexie ludzie się, no jacyś tam się dorabiają, no ale mówię, no 90 traci procent, tak, od hazardu nawet nie ma przecież podatku, bo urząd zakłada, że nie może być podatku od czegoś, od czego większość ludzi traci pieniądze i tak dalej. No ciekawe, dlaczego na Forexie generalnie jest podatek, prawda? To jest właśnie zadziwiające. Kupowanie i sprzedawanie walut jest dobre. Zarabianie na walutach jest dobre. Kupowanie, nie wiem, dolarów, potem sprzedawanie ich, gdy są drogie, kupowanie ich jeszcze raz, gdy są tanie, prawda, czy też kupowanie euro, gdy jest tanie i sprzedawanie, gdy jest drogie, dzięki temu dostajemy więcej złotówki, jest dobre. Posiadanie walut jest dobre, prawda? Ale inwestowanie na Forexie i myślenie, że się zarobi nie wiadomo ile, nie wiadomo jak i nie wiadomo jak szybko, no to jest złudne myślenie. No wielu ludziom zapewne się udało, no ale jeżeli poszli dalej z tą samą wiedzą, to na 100% wszystko przegrali z powrotem, a nawet i więcej. No taka jest prawda. Jak ktoś wyskoczył i zarobił, to okej, nie? Ale finalnie straci, bo po prostu przychodzą takie sytuacje, o których wreszcie pękniesz, wreszcie nie wiesz, jaka przyjdzie sytuacja, wreszcie postawisz za dużo kapitału i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, na tym zarabiają tylko nieliczni i to jest prawda. Na Forexie kto zarabia najwięcej? Brokerzy zarabiają te wszystkie FX-y, tam konta brokerskie, prawda, i tak dalej. No mówię, no kupowanie akcji nie jest złe. Kupowanie walut też nie jest złe. No, nie jest złe, ale jeżeli dajemy taką maszynę, która sieka, wiecie, 100 razy więcej możesz kupić, czyli pożyczasz właściwie pieniądze, wkładasz 10 tysięcy, to tak jakbyś mógł, nie wiem, milion na przykład inwestować, to znaczy, że pożyczasz te pieniądze i wystarczy taki mały ruch i te 100 tysięcy ci zerże tam w półtorej dnia i tyle będziesz miał z tego całego zarabiania, prawda? W ten sposób tak działa. Tak więc nic nie ma więcej do powiedzenia. Moim zdaniem ja tu mam takie założenie, trzeba się tak, no Forex rzeczywiście, ja powiem tak, dużo się tam nauczyłem, bo rozumiem dzięki temu waluty, tak, ale to mi wychodziło, to bardzo duży kapitał bym musiał mieć i nie robić innych rzeczy. Rzeczywiście, w rzeczywistości na Forexie trzeba spędzać, nie ma jakichś tam 2 czy 3 godzin, to jest kłamstwo. Robiłem ten 1%, no ale tak sobie policzyłem, że to trzeba mieć bardzo, bardzo, bardzo duży kapitał, żeby zarabiać z tego, że robisz 1% w skali miesiąca, prawda?
Więc no trzeba mieć, no i nie możesz budować czego innego, a ja uważam, że właściwie lepiej budować biznes, bo szybciej wybudujesz sobie biznes, niż naprawdę będziesz zarabiać na Forexie. Tak? Czy jak już ktoś tak chce kupować waluty, to niech kupuje prawdziwe waluty. Prawda? Niech zarabia na prawdziwych walutach, a nie na jakichś tam dźwigniach 1000%, prawda? Czy tam 100, czy tam 100 razy ci tam dopożyczają, tak? Z tym leverage'em, tak? To jest katastrofa i teraz właśnie chyba przez to to się wszystko stanie, że właśnie teraz się zawalą te gospodarki, bo właśnie bardzo dużo ludzi gra na tych giełdach z leverage'em 100, czy tam, wiecie, te wszystkie opcje, to wszystko to jest po prostu marazm. Mówię, no inwestowanie nie jest złe, no kupowanie walut nie jest złe, kupowanie akcji nie jest złe, to dobre, prawda, jeżeli to się robi z głową. Tak samo kupowanie nieruchomości jest dobre, jeżeli się robi z głową, no ale o to chodzi, że tak, no jak zrobisz to z głową, nie zrobisz tego z głową, no to będzie problem, prawda, więc moim zdaniem no 99% ludzi powinno się strzec Forexa, tak? A z tych, nie, moim w ogóle zdaniem wszyscy powinni się strzec Forexa, prawda? No, tam zarabiają banki, instytucje, fundusze i ludzie z wielkim kapitałem, a jak chcesz z tego zarabiać, no to i tak samo potem możesz stracić. Lepiej budować biznes, bo więcej wybudujesz wtedy swojego biznesu niż tam, no musisz mieć kapitał, koniec, kropka, prawda? No jak robisz 1% w skali miesiąca, prawda? No jak, nie wiem, jesteś jakimś mega matematykiem, prawda? I ciągle wszystko followujesz, ale nie możesz nic innego robić, tak? Czyli musisz mieć kapitał. Po pierwsze musisz mieć gotówkę, a wiadomo, że gotówka też pod inflacją traci, tak? I to nie jest wtedy twarda inwestycja i tak dalej. Więc to nie jest tak, Forex jest fajny, jak się ma 100 milionów czy 200 milionów, prawda? 100 milionów zainwestowane, nie wiem, w fabryki nieruchomości, tak? A drugie 100 milionów sobie tam dziobiesz, prawda, w te akcje czy na Forexie. No to spoko, prawda, ale jeżeli ktoś tam myśli, że wrzuci 1000 złotych i on tam z tego będzie milionerem, niektórym się tam udaje jakoś fartem, prawda? Oczywiście się udaje, ale o to chodzi, że są te ruchy są takie wysokie czasem, że po prostu i dużo jest zagadnień, o które trzeba wiedzieć, bo inaczej jak nie wiemy, no to polecimy z torbami, prawda? Tak więc trzeba się strzec Forexa, trzeba się strzec moim zdaniem, trzeba się strzec hazardu, tak? W totoloto nie wierzyć, w lotka nie wierzyć. Po co to wydawać pieniądze? Popatrzmy, tylko żeby tak, zamiast grania na Forexie po prostu tworzyć swój biznes. Zamiast hazardu tworzyć swój biznes, tak? Zamiast grania w totoloto, lotka, tworzyć biznes. I naprawdę, bo to nie jest praca, prawda? Bo to niczego nie generuje. To nie ma żadnej wartości. Tak samo ja takie same znaczenie mam o Bitcoinie, prawda? Tutaj czwarta noga, tak? Czwarta noga stołu. Bitcoin jest, no ale jak ktoś od ciebie go nie kupi i wielcy inwestorzy stwierdzą, że no dobra, przerzucamy się z Bitcoina tam na co innego, To się przerzucą i bitcoin nic nie będzie wartościowy, a żeby to rozumieć, czy się przerzucają, musisz to generalnie wiedzieć, tak, że oni się przerzucają, bo inaczej stracisz, albo w ogóle są asy, co trzymają na tych giełdach kryptowalut te dziesiątki miliardów, ja nie wiem, w ogóle mnie to zadziwia, no i potem tracą to wszystko, prawda, bo te giełdy no, tam bankrutują sobie, prawda? No i co wtedy zrobić, tak? Czyli tak jakby ludzie zamiast w te kryptowaluty, zamiast w Forexa, prawda, zamiast w hazard, zamiast w lotto, po prostu budowali swój biznes, zdobywali wiedzę, zdobywali umiejętności, no to byłoby więcej z tego hajsu. Chociaż tak szczerze powiem, to na Forexie chociaż się można nauczyć, zaczyna się rozumieć no, gospodarkę, tylko że to jest, no, można zapłacić wysoką cenę. No, ja zapłaciłem wysoką cenę w postaci czasu, prawda, i ja się tego nauczyłem, no ale mówię, mimo to, że to jakoś tam umiem, z moją wiedzą to robiłem 1% w skali roku, prawda, jeżeli chodzi o Forex, tak. No to mówię, czasem to lepiej po prostu kupić akcje, gdy spadną i na kupnie akcji weźmiesz, kupisz za 100 tysięcy, nie wiem, akcji WIG-u 20 i zarobisz 100% w skali roku, tak? Bo na Forexie ciągle przegrywasz, wygrywasz, przegrywasz i wygrywasz, prawda? I tak dalej, tak? Więc a jak kupisz akcję, czyli będziesz inwestować jako inwestor i kupisz akcję, no to kupisz akcję na przykład takiego WIG-u 20, który jest na dnie i ten WIG 20 na przykład wzrośnie 50% w rok i nie musisz nic robić i masz tylko na kupnie, pójdziesz, weźmiesz tylko raz, kupisz akcję i za pół roku, no nie, 50% więcej je sprzedasz, tak? A tak ktoś siedzi na tym Forexie, gra, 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 gra i tam robi 2-3% w najlepszym wypadku, prawda? Albo, a generalnie w 80% to straci pieniądze, tak? Albo wszystkie, albo trochę, albo połowę, albo jeszcze będzie na minusie, tak? Więc inwestowanie tak. Kupowanie akcji jest dobre, kupowanie walut jest dobre, robiąc to z głową, kupowanie złota, nieruchomości, wszystko może być dobre, jeżeli robimy to dobrze. Ale na pewno moim zdaniem powinno się strzec czterech rzeczy, bo one nic nie produkują generalnie. Tak? Czterech rzeczy, bo one generalnie nic nie produkują, a mają w zanadrzu po prostu swoje luki, które sprawiają, że można naprawdę wszystko stracić. Tak? Czyli tak, Forex możesz wszystko stracić, tak? Tak? No, ma tą lukę koniec końców i też to nic nie produkuje, bo musisz mieć pieniądze i te pieniądze ci nie produkuje, tylko ten zysk niby z tego Forexa. To w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Jak masz akcje giełdowe, że wzrost o 50%, a dodatkowo dywidendę dostajesz, ale to są akcje jakiejś spółki, prawda?
A tu idzie z góry na dół i ci zeżre pieniądze. Jak musisz po 12 godzin dziennie siedzieć, tak? Po 8, po 7, prawda? Jak masz duży kapitał, ok, ale jak nie masz kapitału, to nie jest ok, tak? Czyli forex, tak, kryptowaluty, no to z kryptowalut mogą wszyscy wyskoczyć, tak? Kryptowaluta sama w sobie nie ma żadnej wartości, prawda? Przecież kryptowaluta, nie wiem, nie zniesie jutro jajka, tak? Jak kura, tak? Kupisz kurę, no to ona ci chociaż jajka będzie znosić. Sama kura ma wartość i jajko znosi, tak? Jak kupisz akcję z dywidendą, no to wiemy, że to jest jakaś spółka i daje dywidenda, do tego może wzrosnąć, może spaść, ale wiemy, że to jest ta spółka, to jest to spółka KGHM, jest to spółka PKN Orlen i wiem, że to jest, prawda? Że to istnieje, a dzisiaj Bitcoin czy tam jakaś inna kryptowaluta sobie jest, a jutro jej nie ma, prawda? Ona nie stworzy nam żadnej dywidendy, albo ktoś ode mnie ją kupi, albo nie kupi, prawda? Jak nie kupi, no to nie zyskam, tak? Czyli tak, forex, kryptowaluty, w ogóle lotto, w ogóle wszystkim odradzam granie w lotto, totalna bzdura, jak to mówią, podatek od marzeń, podatek od marzeń. No grać 50 lat, chodzić do tego totalizatora sportowego, niby chodzisz tam, chodzisz, wysyłasz, tracisz czas, zamiast na przykład pójść na spacer, nie wiem, z dzieckiem, odwiedzić mamę, tatę, nie wiem, brata, siostrę, <laughs> wiecie, bzdura, tak? Albo po prostu popracować. To jest totalna bzdura, nie wiem, odmalować ścianę. To jest naprawdę większa, idziesz i myślisz, że wygrasz. No, taki podatek od marzeń, tak? I co? No forex, tak? Forex, kryptowaluty, lotto, a i hazard. No to już w ogóle o hazardzie to chyba nic nie muszę wspominać, tak? Hazard to już w ogóle, to jest dla mnie no, no wielkie, tak? To jest wielkie no, no. Dziękuję. Miłego dnia życzę. Bardzo proszę o subskrypcję kanału na YouTube. Bardzo dużo ludzi ogląda, ale bardzo mało dalej subskrybuje. Kanał będzie rósł, będą coraz lepsze produkcje. Im więcej łapek w górę, im więcej komentarzy, im więcej subskrypcji, tym będą lepsze produkcje z bardziej soczystymi informacjami, które naprawdę mogą czasem uratować człowiekowi dupę i życie. Życzę miłego dnia, do usłyszenia.